Temperaturę to weźmie 100.
Zwycięzcą w tej kategorii został DPF Hydro Cleaning, czyli urządzenie do czyszczenia wodnego filtrów DPF i FAP oraz katalizatorów, zgłoszone przez firmę Marwis Marcin Wiśniewski. Cóż można powiedzieć? No jest to bardzo modny trend w tej chwili. Czyszczenie filtrów DPF i katalizatorów jest świetną alternatywą do ich wycinania. Na pewno jest dużo bardziej ekologiczne niż usunięcie takiego filtra DPF z samochodu. A według osób, które zgłaszają takie produkty i które tymi produktami handlują, no, skuteczność czyszczenia tych filtrów w niektórych przypadkach jest praktycznie stuprocentowa. W związku z czym jest to na pewno bardzo ciekawe urządzenie i ciekawy kierunek, który w tej chwili obserwujemy na rynku motoryzacyjnym, szczególnie na rynku napraw samochodów.